Dobrze. Jesteś gotowy? Nie, jeszcze nie!
Siemane! No, się włączyło już nagrywanie, no.
Dobra.
Siemane!
Nie, dobra, poczekaj. Siemaneczko, ziomeczki, witamy was bardzo serdecznie razem z ziomusiem, kolegą, nie wiem jak to nazwać. Zaczynamy serię Survival. I co? I może zacznijmy od weź, z drzewa zbrania, zebrania czegoś tak, żeby je skosić, czy coś w tym stylu. Więc może najpierw pozbieramy piach, jak myślisz? Dobry pomysł? Tak, weź najpierw piach, żeby wziąć od góry drewno, bo no w sumie będzie fajnie wtedy. No więc bierz, bierz to drewno. Ten piach czy coś. Okej, no. Może byś się odezwał i w ogóle przywitał.
Mówiłem się, no.
A, no to spoko, no dobra, no to nie będzie. No dobra, bierz, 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 wychudź, wychudź już yy, i weźmy te drewno.
Chwila, no chwila, no chwila, no.
O kurwa, panie, nie pierdzi pan. He, he, he.
Dobra, dobra, spokojnie.
He, he, he.
Tak nie szpanuj, panie.
He. Ty, ty nie pyskuj e, mi tutaj.
Tak w ogóle, siemaneczko, witam was na naszym kanale.
Ja pitole, what the fuck? Jakie masz opóźnienie? Że tak, dobra, idź, idź na górę, kurwa, tego drzewa.
<laughs>
E, uczymy kolegę grać w Minecrafta, dlatego wiecie.
No chyba nie, chyba ja uczę ciebie.
E, taki śmieszny, no taki śmieszny. Dobra, w każdym razie ziomeczki kopiemy, już bierzemy drewno, ścinamy naszym piaskiem w ogóle, fuck logic. Ale dobra, bierzemy w końcu to survival, zaczynamy nową serię i będzie naprawdę fajnie. No i co, kopiemy dalej, no co? O!
Co to kurwa ma być?
Ziomeczki, e, jednak kończymy serię, e, no cześć, no.
Sorki, koniec serii, naka.
No cześć, no cześć, papa, no hej.